Ceny paliw poszybowały w górę. PSL domaga się obniżki cen benzyny o połowę. Dziś mimo niekorzystnych warunków makropaliwa w Polsce są jednymi z najtańszych w Europie, próbuje przekonać prezes PKN Orlen Daniel Obajtek.
Połowę ceny benzyny to stanowią podatki, a tych podatków po latach rządów PiSu jest więcej w cenie benzyny, bo jest opłata paliwowa, której nie było i wzrosła akcyza. I druga osoba, do której kierujemy to przesłanie, to jest prezes Obajtek, który wszystko, jak wiemy, może. Więc jak wszystko może, to niech załatwi najpierw pierwszą rzecz. Niech nie zajmuje się pisaniem artykułów, kupowaniem prasy i jej kolportażem, ale zajmie się tym, do czego jest powołany Polski Koncern Naftowy.
Przypominam, że kiedy to pan był w rządzie, ceny paliw potrafiły przekraczać 6 zł. Dziś mimo niekorzystnych warunków makro, paliwa w Polsce są jednymi z najtańszych w Europie. Porównując ceny do średnich zarobków, Polacy mogą dziś kupić dwa razy więcej paliwa niż za rządów PO-PSL.
Tak na stawiane zarzuty odpowiada prezes Orlenu, ale argumenty te nie trafiają do polityków PSL. Ceny paliw w ostatnim roku wzrosły około 30%, co zdaniem ludowców jest nie do przyjęcia.
Uważam, że te ceny są rzeczywiście w tej chwili wyśrubowane, bo jeżeli one sięgają 5 zł 60 groszy i to poza autostradami, mówię o benzynie 95, 5 zł 40, jeżeli chodzi o olej napędowy, podstawowy asortyment, to są ceny bardzo wysokie. One są dużo wyższe niż w ubiegłym roku.
Wzrost cen odczują konsumenci i rolnicy, podkreślają politycy Polskiego Stronnictwa Ludowego.
Ten problem przecież dotyczy wielu obywateli. Z jednej strony ludzie są zachęceni do tego, żeby przy tym otwarciu, które nastąpiło po rocznym prawie lockdownie, żeby pojechać na wakacje, to są koszty, a z drugiej strony patrzę na te zboża, które są wokół, one za chwilę będą musiały być też skoszone i te ceny paliw dla rolników, którzy będą musieli zbierać te zboża, no są po prostu bardzo kosztotwórcze. To się przełoży później oczywiście też na koszty żywności.